dwa tysiące siedemset mieszkań. To jest chyba największa pula w kraju. Tyle mieszkań chcemy stworzyć dla osób młodych, dla młodych rodzin, dla tych wszystkich, dla których dzisiaj mieszkania dostępne nie są z uwagi na rosnące albo wysokie, ciągle utrzymujące się ceny. Zadaniem władzy publicznej, także samorządowej, jest tworzenie warunków do najmowania właśnie mieszkań tańszych. No i to chcemy robić we Wrocławiu. sześćset mieszkań wybudowaliśmy w tej kadencji samorządu. Tak jak powiedziałem, dwa tysiące siedemset chcemy w kolejnych latach z myślą i o już mieszkających w naszym Wrocławiu obywatelach, ale także tych, którzy do naszego miasta będą przyjeżdżać.
Jeżeli chodzi o budownictwo T B S-owe, rzeczywiście plany są na około dziewięćset mieszkań na najbliższe cztery lata i powinniśmy się z tym uporać. Jest zapewnione finansowanie, grunt jest w trakcie przekazywania lub część gruntu już jest wniesiona aportem do naszej spółki. Wybudujemy te mieszkania w standardzie takim jak do tej pory.
Mamy w dużych miastach, a Wrocław do takich na, należy, ogromny głód mieszkań. Mamy też bardzo wysokie ceny mieszkań. Znaleźliśmy się w takiej oto sytuacji nie tylko we Wrocławiu, ale we wszystkich polskich metropoliach, że ze średnim wynagrodzeniem osoba czy rodzina nie jest w stanie sobie kupić mieszkania na kredyt, a nawet nie jest w stanie go wynająć. To jest wielkie zobowiązanie i wielkie wyzwanie dla samorządów, dla gmin. Naprzeciwko tego wyzwania stajemy i dzisiaj pokazujemy, że w przyszłej kadencji wybudujemy co najmniej dwa tysiące siedemset mieszkań na tani wynajem. Zrobimy to w różnych systemach, w systemie T B S, w systemie społecznych inicjatyw mieszkaniowych. Również utworzymy, co właśnie się dzieje, społeczną agencję najmu.
Tych lokalizacji jest kilka. Tutaj na Nowych Żernikach powstanie najwięcej mieszkań, tysiąc dwieście mieszkań, razem z infrastrukturą szkolną, przedszkolną, dostępem do terenów rekreacyjnych, bo w sąsiedztwie powstanie Wrocławskie Centrum Sportowe, ale to także Brochów, to także ulica Stabłowicka. Jeszcze nad kilkoma innymi lokalizacjami myślimy, ale łączna pula tych mieszkań to właśnie dwa tysiące siedemset.